Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was w filmie, który jest pod patronażem chińskiego znaku drewnianego smoka. Nowy rok zaczął się dzisiaj, to jest 10 lutego. W związku z tym chciałabym przedstawić tutaj czytanie. Podpatrzymy sobie, co w tym roku tego smoka drewnianego odchodzi do przeszłości, co jest ważne na teraz i w co dobrze jest się zaangażować, co może przynieść sukces, bo smok to jest jeden ze znaków przynoszących szczęście, sukces, powodzenie. Uwielbiam ten znak, dlatego że sama jestem smoczycą. Pod tym znakiem chińskim, w horoskopie chińskim się urodziłam, więc super, mnie cieszy, że teraz będzie panowała ta energia. No i dobrze, nie przedłużając, a poczytajcie sobie trochę, jakie energie przynosi, poszukajcie, ja też postaram się na profilu napisać kilka słów w osobnym poście o tej energii, wcześniej pewnie niż wyjdzie ten film, więc też zapraszam do poszperania tutaj w informacjach. Zawsze się coś przyda. No okej, nie przedłużając, zobaczymy. I teraz mamy tak do wyboru. No oczywiście jak smok, to smok, tak? Mamy smoczki. Tu jest jeden smoczek. Ja go tak Wam tutaj to pokażę. Taki to jest smoczek. Tak, on się tu tak błyszczy, to nie widać dokładnie, ale fajny jest. I mamy drugi smoczek. Tak? I wybieramy, proszę. 1 i 2. I będziemy czytać. Ja będę rozkładała karty, tasowała na smoka numer 1, więc pozwólcie, ja sobie tak oprę chwilę tu do momentu potasowania kart. Już momencik, żeby mi to nie spadło na chwilę. Zaraz Wam karty położę. Więc co dla jedynek? Zobaczymy, będziemy czytać, co dla jedynek w tym roku drewnianego smoka, co ten smok numer 1 chce powiedzieć. Raz, dwa, 3. Ciekawie. Dobrze, słuchajcie. Już rozkładam. Poczekajcie, niech się zagospodaruje, bo ja to z ręki robię, więc gdzieś zapodziałam w ogóle sobie mój przyrząd, więc jest jak jest. Dobra, nieważne, lecimy jedynki. Słuchajcie, co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi tutaj po pierwsze u Was już jakiś pomysł, który być może będzie się teraz realizował. Tak? Czyli mieliście jakąś ideę, mieliście jakiś pomysł, przyszła być może do Was jakaś prawda, coś, co musiało się też okazać i było jakby Wam należne. Mogła przyjść też i też odchodzą jakieś informacje, wiadomości, zrozumienie, tak? Bo to już jakby nie czas na kontemplację, analizę i dowiadywanie się akurat w danej kwestii, czy wymyślanie czegoś nowego, to już mija, tak? I teraz na przykład rozprawienie się też jakby i zainicjowanie czegoś, tak? Na przykład, albo jak na przykład wpadliście na pomysł, że będziecie się czegoś uczyć, będziecie się rozwijać, pójdziecie swoją drogą, albo po prostu chcecie też powiedzieć swoją prawdę, chcecie zainicjować coś. Więc tutaj jakby to już odchodzi. Dlaczego? Dlatego, że na teraz, zobaczcie, już się zaczyna realizacja tego, czyli smok wprowadza i mówi do tego tak, jak już coś wymyśliłeś, to się tym ciesz, bo to jest dobre i to ma Ci przynieść satysfakcję. Masz być zadowolony, czyli to, co zainicjowałeś, zainicjowałaś wcześniej, to jak się określiłeś, jaki przybrałeś tor, kierunek, tak? Czy dostałeś jakąś ideę, dostałaś jakąś ideę, to teraz rób wszystko tak, żeby być z tego zadowolonym. Czyń tak, by po prostu zwiększać tym swoje wibracje, tym zrozumieniem, tą świadomością, pewnymi informacjami, pewnymi prawdami, które do Ciebie dotarły. Teraz uczyń swoje życie dobrym, uczyń swoje życie szczęśliwym. Ja Cię w tym wesprę, tylko dostrzeż to i dodawaj tylko sobie, dodawaj nowe rzeczy. Wchodź właśnie tutaj najpierw mentalnie i potem emocjonalnie na wysokie wibracje. Czuj bardziej, ale w takim sensie pozytywnym. Dbaj też o siebie. Skieruj swoją energię i teraz na to, żeby po prostu robić sobie dobrze, oczywiście bez szkody i ujmy dla innych, tak? Nie kosztem innych. Natomiast masz robić tak i być tak nastawionym tutaj poprzez jakby zmianę też myślenia, odkrywania już wcześniej czegoś, tak, żeby po prostu było komfortowo. I mało tego, tu jest też energia wdzięczności, tak? Energia wdzięczności, żeby ją celebrować, żeby doznawać jakby więcej różnych fajnych emocji, to jesteśmy wdzięczni za poszczególne rzeczy w naszym życiu, które dla innych mogą być nie tak oczywiste. Więc tutaj piękna, piękna energia zadowolenia, radości, satysfakcji na teraz, skierowania się też i dbania o siebie. Mało tego, tu są też, słuchajcie, tu jest wysoki potencjał kreacji, wyobraźni, twórczości, wysoko rozwinięta intuicja. To wszystko razem jako potencjał jest właśnie na teraz, jest Wam pokazane. Smok Wam to pokazuje, zobaczcie, ile macie. Macie tego tak dużo, tylko to w sobie odkrywajcie, nie wstydźcie się tego, pokazujcie, inicjujcie, wykorzystujcie, tak? Te wszystkie potencjały, które macie dalej. Talenty. Więc to aż woła po prostu, bo tu aż kipi, ok? I co dalej z tym zrobić? Zobaczcie, w przyszłości wykorzystać to wszystko w tym, by pomagać, opiekować się innymi, wspierać innych, uczyć innych, uczyć w dalszym czasie też siebie, rozszerzać jeszcze swoje kompetencje, swoją wiedzę, dzielić się tą wiedzą, otaczać, mówię, innych opieką, bo macie też piękny potencjał tutaj cudownych uczuć, łagodności, pomocy, empatii, więc wspierać też innych swoją mądrością i wewnętrzną. Tutaj jest też rozwój intuicji. Tutaj właśnie mamy to sięgnięcie jeszcze po informacje od wyższego ja. Więc tutaj jest bardzo duży rozwój, bardzo, no bym powiedziała, mało tego, tutaj kobietki pracujemy ze swoją kobiecością, rozwijamy swoją kobiecość, swoją łagodność, uzdrawiamy ten aspekt też, tak? Uzdrawiamy. Przestajemy czasami tylko logicznie, tylko przez analizę, tylko przez weryfikację, tylko patrzymy sercem, czujemy bardziej oraz, słuchajcie, co jeszcze to ma przynieść na przyszłość i na czym się skierować, żeby widzieć coś, i w sobie, i w innych, co nie jest takie oczywiste na pierwszy rzut oka, nie jest do oceny, tu już nie ma oceny, tu już jest też głębsza wiedza w tym, że ważne jest też to, co nie jest widoczne, to, co na pierwszy rzut oka jest zakryte, to, co też funkcjonuje, ale jest za zasłoną, tak? Żeby na to zwracać uwagę w dalszym jakby samym rozwoju i doświadczeniu. Żeby dostrzegać bardziej to, co kiedyś było dla Was tajemnicą, co było niedostępne, a teraz widzieć, że to też kieruje, a to jest kwestia podświadomości, tak? Kieruje też innymi ludźmi, świadomie bądź nieświadomie. To, co przychodzi do Was w życiu, że to też funkcjonuje, to ma swoje miejsce, nawet bardziej niż to, co wykonujemy świadomie, tak? Skoncentrować i rozwijać tutaj też sprawę i aspekty swojego zdrowia, gdzie są źródła Waszych dolegliwości, tak żebyście mogli wyzdrowieć. To jest proces uzdrowienia. Dla niektórych będzie to energia, która wnosi na wyższe wibracje, bo będzie właśnie energia uzdrawiająca, wychodzenie z różnych konfliktów, z różnych blokad, tak? Poprzez właśnie wiedzę, poprzez retrospekcję, poprzez sięgnięcie do wyższych poziomów tutaj świadomości i rozumienia, tak? Wychodzenie z różnych blokad. Mało tego, do niektórych tutaj może przychodzić po prostu też, jak zwiększą te wibracje, zrobią porządek ze sobą, może tu szczególnie dla mężczyzn, ale dla kobiet też. Na Waszej drodze pojawi się kobieta, bardzo mądra, wspierająca, może być karmiczna, taka, która do tej pory nie miała do Was dostępu, bo byliście na przykład poblokowani, nie widzieliście jej, byliście mało świadomi. Teraz może się pojawić, będzie pomocna, będzie wspierająca, będzie Wam też potrzebna, może się co niektórymi zaopiekować, tak? Pomóc, poprowadzić. To mogą być też kwestie, słuchajcie, w co iść też tu, bo dla niektórych jakiegoś wąskiego grona będzie to aspekt rozwoju siebie, pójścia za kimś, jakby dać poprowadzić się, bo Was coś tu zainteresuje, będzie dla Was odpowiednie. Tu mogą być procesy terapeutyczne, tak, na wszelkich poziomach.
Więc bardzo, bardzo ładna, głęboka energia. Więc tutaj jakby realizuje się proces, słuchajcie, uzdrawiania, uzdrawiania swoich emocji, uzdrawiania swojego życia, uzdrawiania swojego zdrowia, wzrost wiedzy, wzrost świadomości i zrozumienia. Bardzo głęboki przekaz dla jedynek. No super, dobrze. To dziękuję pięknie. I teraz zapraszam smoki numer 2. Też położę na chwilę. Żeby nie przeszkadzało, to się, żebym coś nie zrobiła. No trochę będziemy mieć tutaj przyblokowane, ale to jest na momencik, słuchajcie, aż potasuję karty dla Was i wybiorę przesłanie na rok smoka. Co odchodzi do przeszłości, co na teraz i co wykorzystać na przyszłość w tym roku. Ma się tu okazać, co ma być dla Was dobre lub w którym kierunku działać. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Dla dwójek. Dla dwójek. Raz, dwa, trzy. O, pojawiła się ta sama energia, co w jedynkach, tylko w innym miejscu. Ale może być bardzo podobne. Słuchajcie, energię mam. Dobra, dwójeczki. Słuchajcie, co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzą pewne początki czegoś, tak? Jakieś inicjacje, jakieś sytuacje związane z emocjami, bym powiedziała szczególnie. Odchodzi coś, co mówię, miało już początek i to będzie się teraz rozwijało właśnie w kwestii zrozumienia. To mogą być też energie u niektórych już ciąży, bo wchodzą w energię matki na przykład, tak? Więc tutaj już się kończy na przykład u niektórych kobiet, szczególnie, ale u mężczyzn też, bo ma na to wpływ, tak, przy ich partnerkach, że kończy się energia ciąży, zaczyna się tutaj już energia bycia matką, bycia w nowej roli, przejęcia nowej roli. Tutaj mogą być też, kończy się właśnie pomysły o tym, żeby być może zajść w ciążę, no i wtedy, no powiedzmy, mogą być realizacje. Dla niektórych, mówię, to są jakieś kreatywne pomysły, początek działań, przewąchanie, że tak powiem, sprawy, zainicjowanie pewnych rzeczy, może jakieś propozycje, które dostaliście albo wy dawaliście innym odnośnie na przykład współpracy, odnośnie pokazywania siebie, próby swoich talentów, w czymś być może nowym, tak?
Więc no teraz co? Teraz macie wykorzystać właśnie swoją wiedzę i doświadczenie. Po pierwsze wchodzić właśnie w nowe role, to co już mówiłam od początku, i mądrze na przykład być rodzicem, tak? Mądrze być rodzicem, bo może być też zmiana, bo tu na przykład u niektórych może odchodzić też jakby uzdrawianie wewnętrznego dziecka też i wchodzenie już w tej chwili w życie i w rzeczywistość jako dorosły, mądry dorosły do siebie. Ale tutaj też właśnie spełnienie nowej roli, roli rodzica, bardzo mądrego, wiedzącego, co z czym się wiąże też, jeżeli chodzi o opiekę, wychowania dzieci, o to, jak jesteście ważni, jakie wzorce też dajecie swoim dzieciom. Słuchajcie, niektórzy tutaj na teraz powinni wiedzieć właśnie, że też dobrze jest się zaopiekować sobą najpierw, żeby móc się zaopiekować innymi. Najpierw sobie dać też łagodność, przepracować pewne rzeczy, pokochać siebie, żeby móc jakby też pokochać innych i widzieć ich z innej perspektywy, z szerszej perspektywy. Widzieć wszystko to, co ponadto jest, tak? Poza rzeczywistość wychodzimy. To jest też tutaj w tej chwili dokształcanie się, sięganie po wiedzę. To są wszelkie takie aspekty wchodzenia, na przykład ktoś rozpoczął tutaj na przykład też uczenie się, albo staż, albo próbował sił w czymś, czy uczył się przystosowując się do nowego zawodu. To tutaj teraz też jest powiedziane, że okej, teraz fajnie możesz pokazać na przykład właśnie teraz na co Cię stać, jak potrafisz sobie poradzić, a potrafisz doskonale, teraz możesz wykorzystywać swoje talenty, nawet oczywiście nie tylko to, co się wyuczyłeś, ale też te miękkie kompetencje, więc fajnie. Tutaj może, bo to na teraz jest, niektórzy, to jest ten jakby ten smok numer 2 mówi, słuchaj, wykorzystaj też może wiedzę innych, popatrz, przypatrz się, może idź po poradę, zobacz, może po prostu ktoś Ci jeszcze pomoże, bo w Tobie zakiełkował jakiś pomysł. No i teraz pora właśnie też poświęcić sobie czas na uzdrowienie pewnych tematów, tak? A niektórych no po prostu drążymy dalej, uczymy, funkcjonujemy, działamy, ale tu tak działamy, słuchajcie, też w taki sposób, tutaj nie ma szybkości, tutaj nie ma jakichś takich ataków, że szybko, że zaraz, że już, to jest wszystko i potem też właśnie w efekcie mamy to jest wszystko tak, wiecie co, na spokojnie, bardzo mądrze.
Wszystko jest tutaj zrównoważone. To jest tak, jakbyście widzieli więcej, jakbyście sięgali po swoją wiedzę wewnętrzną. I to jest ta zachęta do tego, jakbyście się posługiwali intuicją, posługiwali sercem w różnych aspektach tutaj, tak? Mówię, może potrzebujecie i też zwrócić się, może tu są przyjaciółki, może tu są matki, może tu są siostry, może tu są terapeutki, może tu są uzdrowicielki, może tu są pielęgniarki, czy odnośnie <clears throat> w męskiej stronie też. Czy na przykład będzie mogła się na teraz pojawić u mężczyzn po prostu taka mądra, fajna kobieta, empatyczna, tak? Trochę być może tajemnicza, ale na pewno kierująca się no, fajnymi zasadami. No ale mówię, niektórzy jak wchodzą już w tę rolę mamy na przykład albo taty tutaj, to tak, żeby wzięli pod uwagę wszelkie nawet te nieoczywiste rzeczy w wychowaniu i w tym, że mówię, w tej chwili dla własnych dzieci jesteście bogami. W tej chwili wasze uczucia też na nich oddziałują, wasze myśli, to co macie w energii, żeby o tym wiedzieć, że to wszystko jakby dzieciaczki łapią, że też wszystkie ich dolegliwości, niespokojny sen, cokolwiek, to też wynika od was, tak? Bo one wszystko biorą, jak gąbka taka energetyczna, więc tutaj dobrze jest też dbać o tą swoją higienę energetyczną, tak? Wiedzieć o tym, <clears throat> wziąć, <clears throat> przepraszam, pod uwagę, mówię, to, co jest za zasłoną, to, co jest w podświadomości, to, co jest niewidoczne na pierwszy rzut oka, a to, co więcej funkcjonuje w naszym życiu, tam poprzez schematy, blokady, zapisy, karmy rodowe i tak dalej, i tak dalej. Wziąć sobie aspekt też. W tej chwili na przykład, jeżeli chodzi o choroby, dolegliwości, żeby zobaczyć, skąd to pochodzi, dowiedzieć się, dotrzeć do źródeł, poznać przyczynę, tak? Dowiedzieć się właśnie to, co było dla Was w tej chwili do tej pory nieodkryte, co było tajemnicą. Tutaj być może to by trzeba było też na przykład porozmawiać nieraz, bo są tutaj konflikty dla niektórych, to będzie też pewien aspekt i o tym muszę powiedzieć. Tutaj jest jak było do uzdrawiania wewnętrznego dziecka, smok teraz mówi, no głębokie te czytania, w ogóle jak nie smocze, no ale dobra, że ma na przykład porozmawiać z matką. Tam gdzieś jest źródło jakiejś praprzyczyny, matka, babcia, potem idzie po tej linii, tak? Jeżeli mówię, chodzi o finanse, to tutaj może być też, możecie trafić na mądrą, fajną, empatyczną szefową, tak? Czy szefa, no powiedzmy, tak? No bardziej tu jest kobieca energia, ale to może być szef. Więc też fajnie, tak? Można, mówię, iść po poradę, zdać się na mądrość tego człowieka, więc super.
Tu możecie spotykać też siebie tak w takiej drużynie, grupie dusz, tak zwanych starych dusz. Możecie takie osoby spotykać, z którymi będziecie wiedzieć, że po prostu odbieracie na tych samych falach, że się rozumiecie nawet bez słów. Tak? I okej. I słuchajcie, do czego to ma doprowadzić? Słuchajcie, po pierwsze do stabilizacji, takiej stabilizacji i bezpieczeństwa. To macie poczuć. Do też spokoju wewnętrznego, do takiego poukładania się. Tutaj przychodzą jakby w tej energii wierni przyjaciele, wierni partnerzy, lojalni. Tutaj do Was wewnętrznie przychodzi to też, że sam na sobie też mogę polegać, mam wszystko, czego mi potrzeba, wypracowuję coś skutecznie i pewnie. Nie muszę się nigdzie spieszyć, nie muszę po prostu nie wiadomo jak na wariackich papierach działać, to i tak to, co ma być, do mnie przychodzi i jest najlepsze dla mnie. Tutaj są też kwestie, widzicie, tutaj jak jest na przykład praca z intuicją, to jest praca z emocjami, to co pouwalniam, to co uzdrowię, przynosi mi nową jakość. Przynosi mi nową jakość w różnych aspektach, miłości, finansów, zdrowia. Tak? Więc tutaj, zobaczcie, ten facet siedzi pewnie w siodle, on wie, w którym miejscu jest, on wie, co ma, co posiada. On nic tutaj nie gubi i nigdzie nie musi spieszyć i nikomu nic udowadniać, tak? I on sobie po prostu idzie dalej, idzie dalej swoją ścieżką, tak? I <clears throat> jest tak, zobaczcie, zabezpieczone, że on nie spadnie z tego konia, bo on po prostu zrobił pewną robotę i on też już wie, nie? Też już wie i ma, mówię, wszystko i różne rzeczy do niego przychodzą przede wszystkim. Przychodzą i on to sobie albo wypracowuje, albo po prostu dostaje też pewne rzeczy od losu i on się nie musi ani z nikim ścigać, mówię, ani nikomu nic udowadniać, tak? Tutaj mogą przyjść do Was też w przyszłości to, jak to też tutaj zrobicie, rozpoznacie coś i tak dalej, awanse, nowe możliwości pracy, nowe możliwości zarobku, to bezpieczeństwo finansowe też, tak? No i mówię, i lojalni, fajni, dobrzy, dobrzy po prostu ludzie i sami ze sobą możecie się tutaj też dobrze czuć i niczego Wam nie zabraknie. Niczego Wam nie zabraknie, tak? Więc no takie aspekty musicie sobie też tutaj, bo część przesłań jest jakby symbolicznych też, to musicie jakby dołożyć tutaj do siebie, bo wszystkiego się nie da powiedzieć, a to nie są czytania indywidualne, tylko Kolektywne. No ale dobrze, bardzo głębokie, jak na tego smoczka. Dobra, fajnie, ale się cieszę, widocznie takie musiały być. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę cudownego, pięknego nowego roku drewnianego smoka. Niech się wszystkim <clears throat> darzy, niech się wszystkim szczęści, niechaj zdrowie będzie. Wszystkiego co dobrego. Pa, pa.